Jeszcze w moich myślach bezradności dźwięk.
A teraz czas na test praktyczny naszego głośnika Pulsar. Jesteśmy na dworze, w nie najcichszym miejscu. Głośnik już wcześniej sobie słuchałem, żeby móc coś o nim powiedzieć. Jest całkiem głośny i wcale nie gra tak źle. Myślę, że jego największą wadą jest jego ekologiczna obudowa stworzona z papieru toaletowego, z rolki takiej samej jak taśmy się nawleka. Wszystko będzie dobrze, dopóki go nie zalejemy wodą, no bo wtedy się po prostu rozpadnie. Odpalamy. Jak widać, głośnik jest połączony, nawet ze starszymi telefonami nie ma problemu.
Get you out of my head. Boy, it's more than I dare to think about. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than I dare to think about.
What I wanna know is, are they really real? So you gotta let me hold them, let me grab them, let me feel. All I wanna know is, are they really real? So you gotta let me hold them, let me grab them, let me feel. What I wanna know is, are they really real? So you gotta let me hold them, let me grab them, let me feel. All I wanna know is, are they really real? So you gotta let me hold them, let me grab them, let me feel. Squeeze your damn balloon.
Tak jak mówiłem wcześniej, głośnik gra dosyć przyjemnie. Oczywiście, kiedy jest ustawiony na 100% głośnik, na 100% głośności telefon, słychać delikatny przester. Wystarczy minimalnie ściszyć i głośnik znowu zaczyna grać poprawnie. Nawet dzisiaj na mrozie w tym momencie nie ma żadnego problemu. Największą wadą jest właśnie ekologiczna obudowa. Tak więc jeśli ma trochę posłużyć, to z pewnością z dala od wody. Od głośnika już troszeczkę odszedłem, zasięgu nie zrywa.
Myślę, że to było już wszystko w tym filmie. Ogólnie na sam koniec, w podsumowaniu mogę powiedzieć, że głośnik gra dosyć przeciętnie, ale jest naprawdę głośny. Na dworze może się sprawdzić. W domu raczej bym go nie polecał, ponieważ nie brzmi zbyt pięknie. Ogólnie za 40 zł to polecam. Tylko trzeba pamiętać, że nie może dostać wody, ponieważ się rozpadnie. To wszystko jest niestety papierem. Ja się z wami już żegnam, zapraszam do poprzednich moich filmów. Myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Cześć.